Siemanko, ja jestem Szymona. W dzisiejszym odcinku taki trochę bardziej smutniejszy odcinek, bo mam dla was bardzo, bardzo, ale to bardzo ważną informację, bo ogólnie to yy, nie, no po prostu nie będzie yy, odcinków przez najbliższe pięć sześć dni. Yy, Dlaczego to będzie napisane w opisie? Eee, no i chciałbym Was zachęcić do subskrybowania mojego kanału. No i po prostu, no ja chciałam Wam to przekazać tylko. Eee, no i co mam więcej powiedzieć? Możecie zasubskrybować mój kanał, zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale, bo lecimy po pięćdziesiąt, a na pięćdziesiąt subskrypcji mam dla Was bardzo no, taki fajny prezent. Będzie odcinek specjalny. Nie powiem z kim, nie powiem po co, dlaczego, jak, kiedy i gdzie. Wbijcie mi pięćdziesiąt subów, to będzie odcinek specjalny. Dowiecie się po prostu, jak wbijecie. No, więc co ja mam wam więcej powiedzieć? Chciałam wam, was tylko poinformować, już mówię to któryś tam raz, ale nieważne. No, co ja mam więcej powiedzieć? Ja się z wami żegnam. Cześć!